Wakacje w głowie tylko mam. Chcę tak przez cały czas.
Chciałem z tobą pogadać.
A co chciałeś? Mów, mów, mów.
Wiesz, Wika latała przestraszona.
No latała przestraszona, bo ma nieciekawą sytuację teraz, no.
Znaczy inaczej, nie ma nieciekawej sytuacji właśnie w tym momencie. Dopóki nie ma skrzynek i tak dalej, no to co ona ma za nieciekawą sytuację?
No to, że na Rajskim wybierzesz nową uczestniczkę, no.
A kto tak powiedział?
No nikt nie powiedział.
No właśnie. No dajcie mi jeden argument, bo ja nie rozumiem na razie, nie?
Chyba nie do końca ma tam wszystko, no, poukładane.
Czasami się czuję, jak ona miała tutaj 12 lat.
No i byś był jej tatą, no.
Tak, tak. Jakby została ze młodszą siostrą lat.
Tak, i gdzieś trzeba ją pilnować. Trzeba być trochę egoistą tutaj, no. Wydaje mi się, że jest duża szansa, że gdzieś tam, no, mogę mieć na ramieniu jakby dwie ręce. I ja na przykład bardzo też lubię Łucję i jakby nie daje mi po sobie poznać, że robiłaby coś na siłę na ten moment, tylko po to, żeby gdzieś tam przetrwać.
Ona też nie jest lubiana przez grupę tutaj, nie?
Ona nie ma tutaj dobrze zbudowanych relacji z innymi osobami, no.
No, z grupą, no więc ona tutaj będzie przy pierwszej okazji jest odpulana. Sorry, na pewno jesteś bezpieczny w momencie głosów ludzi, nie?
No, kiedy Krzysiek nie przyjdzie.
No. I nie wiem, jak tam się czujesz w pokoju na przykład z Łucją, nie?
No, swobodnie, swobodnie. Ja ją lubię i gdzieś wydaje mi się, że nawet, wiesz, po programie moglibyśmy się spotkać. Tylko martwię się, jeżeli podejdzie do mnie jeszcze nowa Wiktoria, no.
No.
To wtedy jak będę miał te trzy na ramieniu, to już będzie dramat, no. Idziemy?
Dawaj, idziemy na kawkę, co?
O, idziemy na kawkę i treningo. O, Jezu.